Hej, cześć, siemaneczko wszystkim, z tej strony Michu i witam was na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam 5 klawiatur do 300 zł. Oczywiście będą to klawiatury mechaniczne, klawiatury dla graczy. Jako że nie ma podzespołów komputerowych, a głównie kart graficznych w sklepach, to pomyślałem, że zrobię jakieś może top 5 peryferiów. Zaczniemy od klawiatur, później zrobię myszki, słuchawki i tym podobne rzeczy. Także dajcie znać w komentarzach, czy wam się taka forma top 5 podoba. W sumie kiedyś już robiłem top 5 klawiatur, ale myślę, że warto to odświeżyć, bo już sporo czasu od tego czasu minęło, więc przejdziemy sobie elegancko do nowych podzespołów, bo też sporo rzeczy się ciekawych na rynku pojawiło. No i generalnie będzie to 5 klawiatur do 300 zł, które moim zdaniem warto kupić, bądź na które warto spojrzeć. No i pierwsza klawiatura jest to Genesis Thor 300 TKL RGB. Klawiatura, którą niedawno testowałem u mnie na kanale. Jeżeli nie widzieliście, to zapraszam Was do odcinków. Oczywiście tutaj się gdzieś karta wyświetli, także będziecie sobie mogli obejrzeć recenzję moją tej klawiatury. No i generalnie sam tej klawiatury właśnie w tym momencie używam. Używam jej do tej pory dlatego, że po prostu jest mała, czyli nie ma tego bloku numerycznego, to jest TKL, czyli tak zwany ten keyless. No i nie ma tego bloku numerycznego i dlatego, że ja mam małe biurko, to do mnie pasuje idealnie. No i generalnie też będzie to druga klawiatura, którą mam od SPC, to już zresztą już tutaj widzicie GK550, z tego względu, że no po prostu mogę ją polecić, bo ją mam. I używam właśnie jej zamiennie z tym Torem, na razie używam Tora, bo jest po prostu mniejszy. No i generalnie też jest dużo bardziej cichy, bo jak widzicie, jest to wersja na Outemu Red, są też Outemu Blue, także co kto lubi, co kto woli. Jest też wersja bez RGB, tam z takim zwykłym zielonym podświetleniem, aczkolwiek ona jest nawet droższa, nie wiem dlaczego. Więc no to jak już uważacie. Generalnie co mogę powiedzieć o tym Torze? No to już na pewno większość się dowiecie z filmu, który wrzuciłem, który jest tutaj w kartach, ale generalnie klawiatura jest przede wszystkim bardzo, ale to bardzo, bardzo cicha. Ona jest dużo cichsza od tego GK550, którego posiadam, co jest bardzo ciekawe, bo w GK550 są przełączniki Kailh Red, a tutaj są Outemu Red, czyli te najtańsze. Generalnie klawiatura jest naprawdę dosyć solidnie wykonana, nie wygina się. Tylko że minusem pierwszym, takim największym tej klawiatury jest to, że niestety, ale podświetlenie RGB jest słabe w porównaniu do Silentium PC, to w ogóle masakra w tym temacie, bo słabo je po prostu widać. W nocy jeszcze jako tako, ale za dnia to jest po prostu tragedia, ono po prostu jest, bo jest. Natomiast generalnie, jeżeli chodzi o przyciski, są mega ciche. Ja jestem bardzo zadowolony, klawisze dają sobie radę bez problemu. Dodatkowo klawiatura ma oczywiście pełny antyghosting, jak to klawiatura mechaniczna, więc jak wciśniecie, zależnie jaką ilość klawiszy, nie wiem, może być to nawet 20 naraz, to i tak nie zablokuje się to i będzie można sobie spokojnie spokojnie grać. Na przykład w klawiaturach membranowych już czegoś takiego nie uświadczycie, więc jak gracie w gry, no to warto się zaopatrzyć w klawiaturę mechaniczną, jakąkolwiek, ale to już też ułatwia granie. No i generalnie klawiatura jest wykonana całkiem nieźle. Troszeczkę moje obawy budzą te nadruki na klawiszach, ale wydaje mi się, że będzie ok. Na razie się nie zaczęły ścierać, chociaż używam jej 2 tygodnie. To wydaje mi się, że będzie wszystko ok. Klawiatura jest dosyć ciężka, no dosyć ciężka, bo też mam porównanie z klawiaturą przykładowo Genesis Thor 380 bodajże. Tamta klawiatura jest duża, ale to dużo lżejsza, mimo że ma nawet pełny blok numeryczny. To jest bardzo ciekawe, więc myślę, że świadczy to o jej solidności. Zresztą bardzo, swego czasu to była bardzo popularna klawiatura i wiele osób ją kupowało jeszcze tą wersję bez RGB. No i dobra, to jest taka najtańsza klawiatura, która moim zdaniem jest warta zakupu do 300 zł. Jeszcze może zrobię serię do 200, jak chcecie, to piszcie w komentarzach. Następna klawiatura to jest California Access Gaming Shark CA1418. To jest taka klawiatura chińska, co ciekawe, nawet ma przyciski Jixian Red. To są, producent się chwali, że to są takie przyciski, takie klawisze w nawiązaniu do Cherry MX Red. Generalnie podświetlenie, jeżeli chodzi o tą klawiaturę, jest lepsze niż w Thorze, ale nadal gorsze niż w Silentium PC. Klawiatura ma podpórkę pod nadgarstki, co dla niektórych może być zaletą. Dla mnie osobiście jest to zaleta, bo lubię tą podpórkę, chociaż aktualnie w Thorze jej nie mam, ale do gier to jest ok, ale do pisania ta podpórka jednak się przydaje. Ta już klawiatura ma blok numeryczny, także jak ktoś korzysta z bloku numerycznego, to warto się tą klawiaturą bardziej zainteresować. No i generalnie klawiatura zbiera całkiem dobre opinie, sporo osób tą klawiaturę już nabyło, jest zadowolona z tej klawiatury i co mogę więcej powiedzieć. Osobiście nie testowałem, więc to nie jest to samo, co mogę powiedzieć na przykład o Thorze czy o GK550 i generalnie z tego, co czytałem, z tego, co oglądałem, z tego, co słyszałem, to tą klawiaturę generalnie ludzie polecają. Możecie też poczytać opinie na internecie, w różnych sklepach i tym podobnych forach. Z tego, co widziałem, naprawdę spoko. Dodatkowo ma tutaj takie u góry przyciski multifunkcyjne, multimedialne, czego na przykład w Thorze czy w Silentium PC nie ma. Następna klawiatura to jest klawiatura, którą jestem bardzo zainteresowany, jeżeli chodzi o zakup, tylko nie tą konkretnie, zaraz Wam powiem którą. To jest Silentium PC GK630K. Jest to oczywiście klawiatura turniejowa, czyli TKL, tak jak wcześniej wspominałem. To jest generalnie, można powiedzieć, taki troszeczkę lepszy brat GK550. Jeżeli chodzi o konstrukcję, to tutaj niewiele się ona różni. Nie mamy tego bloku numerycznego, mamy tutaj też takie ścięte rogi, jak w przypadku GK550. To jest taka nowsza, ulepszona wersja tej klawiatury. Również jest tutaj RGB, czyli klasycznie jak dla tych wszystkich klawiatur gamingowych. Nie ma bloku numerycznego, przełączniki to również Kailh, w tym przypadku to są browny, ale macie też do wyboru redy i macie też do wyboru blue. Na blue oczywiście klawiatura jest tańsza, to jest raczej normalne. Nie wiem, kto tam lubi blue, kto lubi jakie klawisze. Ja na przykład jestem fanem czerwonych klawiszy i zawsze raczej będę w nie celował. Może jeszcze sprawdzę browny, bo są takim fajnym połączeniem między niebieskimi a a czerwonymi klawiszami. No i generalnie producent się tutaj chwali, że mamy klasyczny design, wysoką odporność, prawdziwe RGB, 10 spersonalizowanych trybów podświetlenia, 87 indywidualnie podświetlanych przycisków, przełączniki mechaniczne Kailh Brown, NK Rollover, czyli to samo co w przypadku Genesisa czy California Access, jak i każdego innego mechanika, w zależności od tego, ile klawiszy naciśniecie, znaczy bez względu na to, ile klawiszy naciśniecie, zawsze wszystkie klawisze naraz zostaną odczytane przez klawiaturę, przez system, programowalne makra i dodatkowo oprogramowanie. No i właśnie nie wspomniałem też, że w Thorze 300, ale to też zobaczycie na tej recenzji, jest dodatkowo oprogramowanie, z którego można sobie korzystać i ustawiać tam podświetlenie, makra i tym podobne rzeczy. Tak samo jest w Silentium PC, zarówno w GK630, jak i GK550, GK530 i innych klawiaturach od Silentium PC. Dodatkowo w GK630K mam odłączany przewód, czego nie można powiedzieć o poprzednich dwóch klawiaturach. Bardzo fajna funkcja, bo jak na przykład je gdzieś przenosicie czy coś takiego, to nie musicie na przykład martwić się, jak tutaj zawinąć kabel wokół klawiatury czy coś, tylko po prostu sobie go odpinacie i przenosicie dalej. Z tego co kojarzę, to nawet ta wersja kabla, wersja złącza to jest chyba USB-C, więc jak najbardziej spoko. Jeżeli się mylę, to mnie poprawcie w komentarzach. No i można też kabel sobie wymienić w razie, na przykład jakby się kabel uszkodził, przetarł, czy po prostu chcielibyście mieć dłuższy bądź krótszy, to nie ma tutaj problemu, można sobie te kable wymieniać, także to jest świetna, świetna sprawa. No i następna klawiatura to jest GK550, sam ją mam, posiadam, już jej używam, no w sumie to rok praktycznie można powiedzieć, bo kupiłem w kwietniu 2020 roku. No generalnie co mogę nie powiedzieć, przełączniki są głośne w porównaniu do Thora na przykład, dużo głośniejsze, natomiast nadal cichsze niż niebieskie. Klawiatura jest bardzo wytrzymała, nie wygina się, jest solidnie zrobiona, podkładka pod nadgarstki jest na magnes, więc tutaj też się świetnie sprawdza. Nie ma najmniejszego problemu, jeżeli chodzi o używanie tej klawiatury z podkładką czy bez, bo można sobie ją bez problemu odpiąć. Również mamy to podświetlenie RGB, które jest dużo lepsze niż w przypadku California Access czy Genesis. Mamy tutaj właśnie, tak jak poprzednio mówiłem, bo wcześniej mieliśmy GK630K, tutaj to podświetlenie również jest bardzo dobre, bo można powiedzieć, że jest to młodszy brat tej GK550. No i również tutaj mamy to oprogramowanie, o którym wspominałem. Niestety w GK550 kabel nie jest odłączany. To jest właśnie ta wada starszego brata. Natomiast mamy tą podpórkę już, czego w GK630K nie uświadczycie. Także to już wybierzcie, co uważacie. Oczywiście klawiatura jest też, można powiedzieć, troszkę wodoodporna, bo zdarzyło mi się dwa razy na nią wodę wylać, nic się nie stało, więc spoko jest, dosyć wytrzymała, także tutaj producent się spoko chwali tą wytrzymałością. No i ostatnia klawiatura to jest taki rodzynek w tym zestawieniu, bo jest to Modecom Volcano LAN Party RGB BT. Jest to przede wszystkim klawiatura bezprzewodowa na Bluetooth, to jest bardzo fajna rzecz.
Sam chciałem mieć bezprzewodową klawiaturę, ale nie wiem, czy na Bluetooth to te opóźnienia, które tam występują, byłyby w porządku, na przykład do grania w CSGO. Generalnie ludzie sobie tę klawiaturę chwalą, więc myślę, że raczej nie ma większego problemu. Dodatkowo można ją połączyć też przez kabel, to nie ma, z tym też nie ma problemu. No i dodatkowo jest ta klawiatura tak zwana 65%, czyli jak widzicie nie mamy tutaj bloku numerycznego, to jest normalne, natomiast nie mamy też tutaj nadstawki z klawiszami funkcyjnymi, czyli F1, F2, F3, F4, bo te klawisze są w klawiszach numerycznych. Wystarczy, że wtedy naciśniecie FN i trzymając FN i klikając jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę macie analogicznie F1, F2, F3, F4, tak jak jest to tutaj opisane. Więc to jest naprawdę bardzo mała klawiatura, to jest taki TKL, ale naprawdę ostro, ostro obcięty do najmniejszych rozmiarów. Naprawdę spoko, jak chcecie tą klawiaturę gdzieś przenosić, używacie jej do laptopa, do telewizora czy czegoś takiego, to jest naprawdę świetne rozwiązanie, bo zajmuje mało miejsca, jest lekka, solidna i poręczna, ale na przykład w klawiaturze 65% mamy również jeszcze strzałki, ale już są klawiatury 60%, gdzie tych strzałek już nie ma. Także to jest taka moim zdaniem ostateczna klawiatura, jaką byłbym w stanie kupić, jeżeli chodzi o rozmiary, no bo już bez strzałek to trochę słabo, a czasem te strzałki naprawdę się przydają. No już nie mówię o grach, tylko o zupełnie innych zastosowaniach w życiu codziennym. Natomiast tutaj jeszcze te strzałki są. Klawiatura zbiera naprawdę świetne opinie. Jest to sprzęt uwielbiany. Ostatnio hit, można powiedzieć, na rynku klawiatur mechanicznych, więc no głupio by było, gdyby się w tym zestawieniu ta klawiatura nie znalazła. Zobaczmy sobie jeszcze szybko specyfikację. Zaraz tutaj Wam zjadę na dół. W ogóle klawisze mamy, co ciekawe, takie żółte. Gaterony Yellow. To też jest bardzo ciekawa sprawa, bo zazwyczaj zna się niebieskie, brązowe i czerwone, a o żółtych się raczej nie słyszy. Więc tutaj taki mały plot twist i są żółte klawisze. One są, z tego co słyszałem, odpowiednikiem klawiszy czerwonych, przełączników czerwonych, natomiast jak to jest w rzeczywistości, szczerze nie wiem, bo tej klawiatury nie testowałem. Mam nadzieję, że będzie mi dane tą klawiaturę też przetestować. Natomiast jeżeli chodzi jeszcze o samą Volcano LAN Party, to też jest bardzo popularna klawiatura w wersji tej z przewodem i w tej wersji TKL. Też bardzo wiele opinii zbierała. To jest coś na poziomie, można powiedzieć, Thora 300, którego na początku omawiałem. No tutaj gościu nawet pisze w komentarzu, że przełączniki moim zdaniem lepsze niż Cherry, ciche, do pracy idealne, liniowe i na maksa wygodne. Także jak widzicie, tak jak mówiłem wcześniej, są to przełączniki w stylu tych czerwonych. Także jak używacie tej klawiatury, to dajcie znać w komentarzach, jak wam się z niej korzysta. Może się nad nią zastanowię, chociaż no, ten rozmiar 65% nie wiem, czy jest dla mnie do przeżycia, bo jednak blok numeryczny używam, natomiast rzadko, ale się przydaje, ale już klawisze funkcyjne używam bardzo często, więc nie wiem, czy miałby sens taki zakup 65% klawiatury. Dajcie znać w komentarzach.
Natomiast w dzisiejszym zestawieniu to by było na tyle. To jest 5 klawiatur do 300 zł moim zdaniem, które warto kupić. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę pod filmem. Jeżeli Wam się nie podobało, zostawcie łapkę w dół, wiadomo, ale pamiętajcie łapkę zostawić. Wbijajcie na mojego Instagrama michu.tv, do którego link jest w opisie, oraz na grupę Mordeczki Micha, do której również link jest w opisie, no i na Discorda. Także to tyle. Jeżeli chcecie również klawiatury do 200 zł mechaniczne do grania, to piszcie w komentarzach, zrobię taki film. Następne w kolejce będą myszki do 300 zł, później słuchawki i zobaczymy co dalej. Dobra, także wielkie dzięki za oglądanie, trzymajcie się.